Tik, dwóch. No, radio się... I wylewamy ostatnią bekę. No to tak, mamy ostatnią bekę w tym roku, a czemu? Bo przechodzimy na to, yy, wiecie tam, że samo wypompowuje, jak jest yy, pełno i dlatego. Widzicie, tu jest ta pszenica, co siałem, co jeszcze tam na, na grupie wałek upieprzyłem, tam przy tamtym drzewie. Tak to się prezentuje. No teraz powiecie, głupek wylewa na zboże i te sprawy. No i tak idzie pod orkę od wiosny, także to, to tam easy. Tu mamy pszenżyto, tam też. Pszenżyto szybciej było siane. No i tak to wygląda. Jak widzicie, basy samusie są, ale po trzech razy nie działają. <laughs> Staję w wstrząsu i jest koniec. Także beczka już nie będzie miała co robić. Niech to wszystko wyleci w cholerę. Odczepi, może niech idzie do góry.
Jakbyś tak mnie zechciał, dam ci słowo, że będę najlepsza. Jakbyś tak mnie zechciał mieć,
No, a ja wam pokażę w tym czasie, jaki jęczmień mam fajny. Ładny, piękny. No, tu się wczoraj wpieprzyłem kołem od beczki. Kurwa. Zobacz. Piękny, nie?
Żal go zaorywać. No i tu jeszcze siałem w zeszłym tygodniu yy, jęczmień i tam takie małe po, po, po pomidorach. I to się założy wszystko ładnie, patrzcie jak gorczyca wychodzi. A gorczyca jest dobrym poplonem pod yy, te, pod pomidory. No. Pole się skróciło trochę. Tata dosadził skawek białych. Także będzie do zarąbania jeszcze trochę. Dobra, zaczepiamy, jedziemy umyć. A musiał będzie sobie stał chłop. Wszystko wyleciało. O, no tam, tam jakieś ten to niech nie. Dobra, to by było na tyle. Trzymajcie się, cześć.
Proszę się, już zawsze blisko mnie będziesz ty, miłością darzyć ciebie chcę. Co ty mi dasz?
A po tym in incydencie yy, nie polecam podłączyć takiego dużego głośnika do takiego małego odtwarzacza, E P, yy, odtwarzacza. No po prostu spaliłem odtwarzacz. Także nie polecam.